No jesteś jednak osobą zagubioną, tak? Bo trafiając do domu dziecka, e, zadajesz sobie te pytania dlaczego. Bardzo często ta młodzież się obwinia. Mm, na przykład młodzież, która trafia z patologicznej rodziny, ale na przykład nie ma problemów z używkami, bo ja na przykład w życiu alkoholu nie próbowałem, ani papierosów, totalnie nie mam, nie czuję też takiej potrzeby, e, to ona wtedy popada w to. Jeszcze trafiając do tego domu dziecka, właśnie na przykład dlatego, że sobie nie radzi. Przykładowo jak się pojawia też to, że mm, odczuwa to, że jest gejem, czy po prostu ma tą swoją inną orientację, to bardzo często stara się sobie to wyprzeć, że no tak nie jest, to jest chore. Też trafiają się takie przypadki, gdzie sama ta młodzież prosi, aby pójść do psychiatry, bo one sobie zarzucają, że są po prostu kimś innym. A problem też jest taki, że w domach dziecka nie ma kompleksowej pomocy psychologicznej. Są to bardziej takie instytucje, gdzie tak naprawdę trafiasz i w głównej mierze pozostajesz samym sobą, że nie dostajesz tej takiej opieki, jakiej powinieneś być. I taka, taki młody człowiek tak naprawdę nie odnajdzie się. To jest tak naprawdę mm, trauma, której nie jesteś w stanie sobie sam mm, sprostać, bo nie masz jakby odpowiedzi na wiele pytań. Tym bardziej jak dochodzi tutaj problem z orientacją. No nasze państwo jest bardzo dyskryminujące i tego nie ukrywajmy. E, to na przykład jak idziesz um, do szkoły, bo te dzieciaki chodzą do szkoły publicznej normalnie, nie ma specjalnych szkół dla takich dzieci, to nie dość, że jesteś z domu dziecka i dla ciebie to już jest wstydem, bo czujesz się, że jesteś inny, to jeszcze tym bardziej orientacja seksualna po prostu dopycha do ciebie te wszystkie e, takie negatywne emocje.